Witam widzowie. Rynek Łomża. Za 10 siódma. Zaczynamy. Miłego oglądania.
Cześć.
Witam, witam.
Co, ty też tutaj?
Tak.
A czym, handlujesz czy kupujesz?
Coś przywiozłem, ale potem będę wystawiał, no bo nie ma komu pilnować. Nie ma właściciela.
A jedna taka para jest, że wcale tych krótkich dziobów nie pokażę.
Zresztą po ile za sztukę?
To ta sztukę, to <laughs> trzeba kupca szukać, żeby kupił.
No ale po ile pan ceni?
Po 50 zł za sztukę.
Po 50 za sztukę. Kupić się znajdzie, jak nie. <laughs> Tam te czaposze to po ile?
Po 3 dychy sztuka.
Po 3 dyszki sztuka. A te dresze? Też. A te tutaj miedziane Budapeszty?
No są te.
No, ile to taka parka?
50.
50. Tu pocztowe. O, jest ok.
Albo na odwrót, i tam się spytaj.
Witam pana, witam.
Ale nie mogę się kurwa dochować nic.
To gdzie by tam w Narwi?
<laughs> Na YouTube. Dokładnie.
Weźmie obydwie pary za 5. Przystawka. Ten jest najpiękniejszy. O ten. Z tymi znakami.
Te?
Tak, on przyleciał z Polski.
A ile to taki ptaszek?
No, Dycha.
10 zł.
I popalić.
No to jest nie ma co na palenie, bo te gra.
Nie, chłopaki.
<laughs> Dzięki.
Zrobił Marek, ile za kupię po tyle, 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 2 złote, kurwa, ale mówi, łapki nie wiem, bo byś miał problem. I kurwa, powiem jasno, złapali.
Czemu Budapeszty po ile?
Po 3 dychy.
Po 3 dyszki.
A ktoś ładnie śpiewa tę piosenkę i gdzie jest Dudy.
No.
<laughs> A co to za rasa tutaj tych?
Ja nie wiem, co to za raz.
Aha.
Zamojski.
Zamojskie, tak, ja mam. A dobre do młodych chowają ładnie młode.
No takie, ten taki dłuższy, one ogólnie takie długie?
Tak, jeszcze dłuższy to niby.
No, to kurwa, ale one jak pójdzie do góry, to i pięknie chodzą. Ja mam.
Czemu te młode krymeczki czerwone? Ile to taka parka?
Na cenie 150 zł.
150. A tu obok ich rodzice, czy?
Tak.
A rodzice obok, dobra. A winerki?
Miarki dwie stówki.
Dwie stówki.
Czerwona mnie uciekła, ale piękna czerwona. I łapałem.
Tam się rozoldują się pierdolą.
Nie,
Jego nikt nie skorzysta i tak.
A wszystkie kurczę to po 300 euro za sztukę.
Gdzie te białe? Ile taka parka?
3,5 stówki.
3,5 stówki.
Jak wszystkie trzy za 5 stówek. To jest para i samiec.
A dobra, para i samiec. A szaryki?
Czerwone 200, czarne 500.
Czarny 500. A krymy?
Para 500 i dwa samce po jeden 400, drugi 500.
A, dobra.
Czerwony 500 i czarny 400, a ta para 500.
Widzę, że masz więcej szaryków też. Jakiś numer chcesz może podać?
No chuj.
<laughs> Dobra.
Mogę podać, ale to i tak tam. 784 656 904.
784 656 904. A tutaj te newaki?
Nowaki 400.
400. A te dwie pary wywrotów?
Po 500 za parę.
Po 5 stówek za parę.
Te drugie po 4.
A te drugie 400, dobra. No tutaj te, tak? Czy które to są?
Te.
Te, o, dobra. No fajne, kurwa. Nie ma właściciela, bo bym tego newaka zapytał.
O, dzisiaj wcześniej.
Co?
Dzisiaj wcześniej.
<laughs> Czy wcześniej? Nie, nie tak wcześnie.
Tam Kowal twój to
Wiem, widziałem, nie?
Tam nie głupie siedzą, nie? Nie ma tu właściciela.
Ale pewno i cena spora.
No tam za te czerwone chyba było 200, za te czarne chyba 500 było. No nie dał się oszukać, że te czarne lepsze, nie? Właściciel gdzieś chyba. O, jest i właściciel właśnie. Się chciałem zapytać, Siemka. Te pawiki na tych czerwonych ogonach, ile to taka parka stówkę?
Parka stówkę.
A ten na czarnych ogonach tutaj?
Ten 5 dych, sam.
Ten 5 dych, a ten drugi?
Ten też 50.
Ten też 5.
I ten, a ten 70.
Ten 70.
Co nie handlujesz?
Co?
Co nie handlujesz?
No bo kameruję.
Kurwa, bo powiedziałem ci handlował.
A, no to widzisz.
Reklama dźwignio handlu.
No zaraz będę tego. Chcesz, to możesz iść wyjąć, nie?
Mówisz?
Dam ci tego, zanim obejdę, to jeszcze minie chwila, nie?
Niech się interesują, nie?
Tak.
Tak, trzeba mieszać.
Kurwa, tylko się nad tymi czarnymi wywrotkami się zastanawiam od niego.
Te szaryki, kurde, czarne. No.
Słabe.
Co? Dobre.
Nie podobają mi się. Ja to też mam z nim.
A no. Mnie tak.
No, tam jeden biały.
A te wywroty tutaj?
3 stówki.
3 stówki. A te obok?
Obok stówkę.
Stówkę.
Parka. A te po 50.
Te po 50, dobra. Witam pana. Już buki, nie ma właściciela.
Do tego pojechali.
Nie.
Ten internet miał jechać, już Pączek gadał wczoraj nie jechać.
Chuj mnie tak.
Od razu w gnieździe widać, że to słaby gołąb trzeba prasować, on nie rośnie, to tak jak mówisz, po gangrenach się rozwija.
Ale.
Emil, te żółta to ile?
Samice, 300.
300.
Wszystko chowa, tylko to przychodzi jesień i wszystko pada.
Selekcja naturalna.
Czarny byczek, nie?
Sam.
Żeby tak ci się wszystko chowało, to ty byś z nami nie rozmawiał.
Za dużo by było towaru.
Gołębi kupił młodych na chowo po 500 młodego, kurwa.
Tak.
Ale takie będą się szybko chować.
Takie to będą się chowało.
Zwłaszcza tak, kurwa, sportowcy.
<laughs> Tak.
No.
A kurwa się nie skuli, to wszystkie.
To zależy na co mania jest, kurde, nachodzi. Raz na te, raz na te, raz na te i...
Tak.
Nie, jak nasiona mu tyle taki chowam, jak nie chowam, tylko co rok dokładam.
Co? Nie, gdzie tam wolne?
Darek pojechał do Grojewa.
Tak? O. To może tam coś wykupi.
Bo szuka Belgijaka młodego.
Belgiaka.
Nie, brodawczak.
On? Darek?
No, bo jednego ma młodego, chce dokupić drugiego.
No to nie wiedziałem, że on coś...
To ma i Belgijaki, brodawczak.
Ja byłem, to nie widziałem u niego.
Ma siwy, czarny. Ma.
Tak? O kurde.
Ma.
Sorki, ile takie jaśniaki?
Po 150.
Po 150.
A już nie pamiętam, cholera ich wie.
A te obok, tam?
To tak wszystkie.
A, podobne, dobra.
Wszystkie. Ja mam pięknego samca w nich.
Dzięki.
No, ale...
Kurwa, po dwa na ławkę kurwa, mówię, kurwy syn, żeby tam zdechł, no,
Po dwa to parzyście to.
No też,
Zobacz, patrzcie, wychodzi ci to wszystko widać, ale ja bym nie wyrwał, bo to jest wstyd i hańba.
No to ci wklejają nawet, kurna.
Ale daj spokój, żeby on był warty 1000 zł,
Ale i to, ale słuchaj, za 1000 zł to...
A te krymy ile? Ciebie?
Za nie 150.
150.
Ja to samo zrobię, bo
Dzięki. Dobra.
Niedrogo. Mało. No. Ile? No.
Po dwie i pół dychy to...
Już pusto?
No jak?
Kurde.
A ty gdzie masz?
Co?
Gdzie masz te szeryki, te żółte takie kurwa, te ostatnie pokazywałeś?
Ja co kupiłem? W domu.
W domu masz? Przywieź się kurwa.
Tam coś po samochodzie.
Są te newaki, to jaka to cena? 200 zł. A wydymek samczyk, samiczka? Samiczka. A tu z tych newaków to samczyk, samiczka? Samiczka, aha. I druga samiczka też, nie? A, samczyk. A te berdyńskie? A, to nie pana, dobra. Dobry. Te krymeczki, ile to taka parka? Te krymeczki to ile taka parka?
500 zł.
500 zł. A wydymek?
350.
300. Samczyk, nie? A winerka samica?
Tak.
Ile taka?
Jest tu.
200. Widzę, poszło trochę.
Dzisiaj tylko pareczkę.
A, no tak, letko nosić, nie? <laughs> Ile taka parka?
Dwie stówki ceny.
Dwie stówki. Jakiś kontakt do pana może?
A
Tak?
tak, to co niedzielę jest.
No tak, <laughs> 100%.
Człowiek, luk mam tu klatki. I to nie jedno. Mam może ich tam oj
10.
To dlaczego w taką chujowo sadziłem?
Bo to jest malutka taka.
Mało? Tylko tyle ich? To dwie klatki były do to.
Jedną rzuciłem, drugie.
No można. Można.
Po ile?
Pytałeś się coś?
No.
No kurwa, nie chce mi się filmiku przerwać.
To weź, nagrywaj.
<laughs> Dobra, ale będę tego.
Trzy ci dam, już zabieram.
Witam pana.
Witam, jak tam
Jak tam znajoma dzwoniła?
Za czym?
Po te kurki.
A te czarne?
No.
To sprzedane. Może to...
To ja tam poradziłem ci.
Od Andrzejewa ci.
No. No jakoś tak. <laughs> Ode mnie no. Spoko.
A tych kurek jaka cena? A te? No. A to też koguty, tak?
Widać bardziej żółte.
Poleciał chyba.
Ty masz ile za ten drut aluminiowy od administracji?
Kazimierzu.
Klauzule już jeden został i było 6. Czerwony worek nie zaczęty. A co to?
Co to potoczyło się?
A, to tak to.
Nie ma właściciela. To by było na tyle, widzowie. Jeśli się podobało, staw łapkę, suba. Proszę, po ile indyki? Po 5 tysięcy.
Siema.
Siema, siema.